Siema, pokażę dzisiaj serwer prywatny Talisman Courage. Obecnie mam Assassina sześć dziewięć lev-, sześć dziewięć level, sześć skilli, dwadzieścia, y, trzydzieści k H P ma, prawie trzydzieści, y, i tego. Jest to dobra postać, ponieważ ma dwie rzeczy na plus dwadzieścia, jest to zbroja i jest to broń. Yy, reszta jest plus dziesięć, plus dwanaście. Większość jest plus dwanaście. Mam jeszcze dwa medaliony, dwa pierścionki. Yy, I C jest tutaj darmowe, no nie do końca, bo ma się na początek dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, yy, tego ko-, y, T-pointsów. I C wygląda tak, jest na piętnasty level. Można tu kupić E Q na piętna-, na dziesiąty level. To jest głupie, bo trzeba mieć piętnasty. I tak, tu ma się nowe monty jakieś. Smok. Kupię go, aby pokazać. Coś się stało. Pokazuję. Nie chce nam wejść, to kupię co innego. Przykład to. Mieczyk, który można latać. Wiem dlaczego. O, mam się już. Ponieważ mam za duże lagi, to nie mogę wejść na mounta. Jeszcze mam peta. To jest m-, mini mechanik. Mini mech. trzydziesty level. Proszę bardzo. No i to by było na tyle. Serwer jest fajny. Rzadko są lagi. Miła atmosfera gry. Parę Polaków, w tym ja. Jakby co, to pod expie. Pisać tylko. Nara.